No popatrzcie, a kto tutaj pójdzie do nowego domku? Aż 50 małych przepiórek chińskich, które w końcu opuszczą odchowalnik. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Ahrelek. W dzisiejszym filmiku, jak możecie zauważyć, znajdujemy się w dzikiej wolierze, gdzie będzie się odgrywała główna akcja dzisiejszego filmiku, ponieważ uporamy się z przygotowaniem, można powiedzieć już takim końcowym do zasiedlenia przez zwierzęta woliery, ponieważ będziemy tutaj przeprowadzać kaczki. Dzisiaj także jeszcze przyniesiemy przepiórki chińskie, które znajdują się w odchowalniku, ale to troszkę później. A teraz oczywiście zapraszam Was wszystkich do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco i zaczynajmy. No więc tak, zaczynamy kolejny etap w życiu dzikiej woliery, można powiedzieć. Nie wiem, czy zauważycie, ale powinien być troszkę lepszy obraz, ponieważ mam nowy sprzęt do nagrywania. Myślę, że będzie lepiej. Zaraz cały czas staram się ulepszać moje filmiki. I tak, dzisiaj nastąpi ten dzień, kiedy na nowo zostanie tutaj zasiedlona woliera. Może nie całkowicie, ale z tymi zwierząt, które posiadam, czyli kaczkami. Aktualnie jeszcze w środku znajduje się bocian Kazik, tak więc to będą dla niego nowi współlokatorzy, ponieważ Kazik tam zostanie. Za chwilkę, jak troszkę zaczniemy robić, coś tam w międzyczasie opowiem Wam, dlaczego Kazik ponownie jest w klatce, ponieważ jak wiecie, na moim kanale także był filmik, gdy wkładaliśmy go tam właśnie do gniazda, ale znowu jest w środku, tak więc później przytoczę Wam jego historię ponownie. Klatka została w wcześniejszym filmiku też było pokazane, została zabezpieczona. Tutaj jak możecie zauważyć to, co wcześniej o czym Wam mówiłem, to tu gdzie dwie siatki się na siebie nachodzą, tam zostało to całkowicie zabezpieczone trytytkami, co kawałek, że po prostu tutaj nie ma możliwości, żeby coś weszło między to. Całe boki są zrobione z tej siatki, dlatego myślę, że po prostu teraz nie ma możliwości, żeby tutaj żadna kuna albo po prostu łaska weszła do środka. Znaczy, no wiadomo, zawsze jest jakaś możliwość, żeby coś weszło, ale mam nadzieję, że teraz jest to troszkę bardziej ograniczone. Co do ostatniego komentarza, tam ktoś komentował, że klatka nie jest dobrze zabezpieczona, ponieważ zawsze może się coś do niej podkopać. Otóż nie wiem, czy wszyscy oglądali moje filmiki, gdy klatka była budowana. Wydaje się, że nie, ponieważ klatka jest, ma tutaj naokoło, tam gdzie idą właśnie te pieńki tego drzewa, jest zrobiony fundament i ten fundament sięga 70 cm.
Tak więc, żeby 70 cm lis albo coś się na dół podkopało, no to powiem wam, nocy mu może braknąć. No a tutaj cały czas się chodzi do tej klatki, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Tak więc myślę, że bez problemu, jeżeli coś by się działo, to zostałoby to zauważone. Na samym początku, zanim tutaj te kaczki wprowadzimy, ponieważ kaczki aktualnie znajdują się przy kochinkach miniaturowych w tamtej klatce obok, to musimy troszkę oporządzić tą klatkę, ponieważ posprzątać trzeba w środku za kazikiem. Tutaj są jeszcze poidło. Jak możecie zauważyć, troszkę tutaj ta woliera zarosła, ale to też bardzo dobrze, ponieważ nie umiałem tutaj wcześniej po prostu naciągnąć tutaj trawy, a teraz się okazało, że mamy ją znowu w nadmiarze. O, kazuar idzie zobaczyć, co się dzieje. Chyba się napić. Pomyślałem też dzisiaj, czy by na przykład nie wymienić wody w stawiku dla kaczek, ale stwierdziłem, że nie będę, ponieważ tutaj właśnie w tej wodzie znajduje się pełno larw komarów. Pełno tego tutaj skacze pląsa w tej wodzie, tak więc stwierdziłem, że zostawię to, żeby po prostu kaczki miały coś do łapania. Może to zjedzą, może nie, zobaczymy. No więc tak, posiadam już wszystkie rzeczy, coś już tutaj będziemy powoli robić. To już możemy wyrzucić, to trzeba też ogólnie potem wymyć. Tutaj zaraz zaczniemy sprzątać. Na razie to położymy sobie na boczku. Mam wszystkie potrzebne rzeczy, czyli kara, grabie, łopata, nóż oraz worek nowej wyściółki, która zostanie włożona ponownie do tej budki dla zwierzaków. No i co? I zaczniemy sobie tutaj od tego zielska. Trochę to tutaj musimy wysprzątać, ponieważ tutaj, jak możecie zauważyć, wszystko to, co tutaj tak jak zostało, to też tutaj trzeba będzie troszkę podwiesić, ale to później zrobię. To nawet można tutaj zostawić kaczkom, ponieważ one to jest akurat kukurydza albo sorgo. Raczej sorgo, bo tak, sorgo, bo to tutaj ma, jak możecie zauważyć, takie cićki na górze, ale liście jak kukurydza. Więc powyrywamy to ładnie, żeby tu był dostęp. Zostawimy, niech sobie kaczuchy pocieszą, pojedzą. No i mamy zrobioną przecinkę. Tutaj tak jak widać, tak wcześniej mamy dostęp. Dwie cegiełki niech tutaj zostaną, żeby jak zwierzęta będą przychodzić te mniejsze, to wtedy miały taki podeścik mały, można to nazwać. No i teraz na spokojnie mogą tutaj przyjść i pojeść. Dla tych, co jeszcze nie widzieli, jak to robiłem, to jest tutaj daszek dla tego karmnika. Tutaj na dole jest korytko, w którym znajduje się jedzenie, a cały pojemnik, dla którego psujemy tutaj to jedzenie, znajduje się w środeczku.
Tutaj jest zbiornik na to wszystko, tutaj sypiemy do pełna. I tak samo z tej strony też jest karmniczek. I tam jest po prostu dziura zrobiona, że na obydwie strony przesypuje się jedzenie, tak więc zwierzęta mogą mieć i w środku, i na zewnątrz. Zaraz pootwieramy tu także te dziury, żeby się tutaj troszkę przewietrzyło i zwierzęta później będą mogły wchodzić do środka. Tutaj za dużo, no tak mówię, nie będziemy sprzątać, ponieważ dobrze było jak było. Jedna dziura otwarta, druga zaraz też już jest. Pełno tu jest gąsienic różnego rodzaju. I trzecia dziura także otwarta. Cegły zaraz wyniesiemy. Dobra, jakby to powiedzieć, udzieliło mi się troszeczkę, <laughs> ponieważ karmnik odpadł, ale na spokojnie troszkę posprzątam i później w przerwie sobie go na spokojnie poskładam. Tak więc będzie pan zadowolony. No i co? I teraz tutaj troszkę pozgrabujemy tych liści. Myślałem, żeby to zostawić, bo że to ładnie wygląda, ale szczerze powiedziawszy, jak się troszkę zastanowiłem, to jednak okazało się, że to nie wygląda tak ładnie. I oczywiście nie będę tego zgrabować całkowicie, żeby jednak te kaczki troszkę wiedziały, że jest jesień, ale wiadomo, troszkę tutaj posprzątamy, żeby tego nie było całkowicie aż tak dużo. Dobra, burdel został troszkę ogarnięty. Mamy tutaj kupkę liści, trochę trawy, ale jakoś to tutaj troszkę lepiej wygląda. Wszystko zostało tutaj pograbione z jednej, z drugiej strony. No i pięknie. Ściółka jest wyczyszczona, jak możecie zauważyć. Wszystko ładnie, pięknie, super. Mamy tutaj czyściutko. W międzyczasie zostawimy tutaj otwarte, żeby było, jakby to powiedzieć, zostawić na czas wietrzenia magazynów, ponieważ okna są pootwierane. Okien nie myłem, ale wiadomo, to oczywiście przed świętami zostaną one umyte. Aha, i jeszcze bym zapomniał, ale to wkleję to gdzieś właśnie w środek filmiku. Odnośnie zwierząt, które będą tutaj gościć u mnie w tej dzikiej wolierze, ponieważ jak wiecie, zostało praktycznie wszystko wyczyszczone, zostały tylko kaczki, które tutaj są. Planuję znowu zagęścić tutaj populację zwierząt w tej dzikiej wolierze, ale mam teraz możliwość, żeby po prostu coś pozmieniać, jakieś nowe zwierzaki. Tak więc możecie podawać propozycje, między innymi w komentarzach, możecie też do mnie napisać, jakie zwierzęta chcielibyście tu widzieć, a możliwe, że się pojawią, zobaczymy, pomyślimy, które zwierzęta mogą być razem i które zwierzęta by mi się spodobały, żeby je po prostu tutaj umieścić. Dodatkowo, jak było tutaj właśnie ten przypadek, że wszystkie zwierzęta wyduszone zostały, kilka osób tam oferowało się, że chcieliby wspomóc moją hodowlę.
Można powiedzieć, że już tam było kilka kontaktów. Między innymi, nie wiem, czy to będzie jeszcze nadal aktualne, ale chyba będę mieć tutaj podarowane dwie kury bażanta. Tak więc jeżeli ktoś ma jakąś nadwyżkę, a chce się podzielić, to oczywiście bardzo zapraszam. Będzie także zorganizowana zbiórka, ponieważ też kilka osób się tam pytało, jak mogą wspomóc moją hodowlę. Tak więc będzie organizowana zbiórka, będzie to po prostu pod link i tam dobrowolna kwota można po prostu przesłać i za te pieniądze będą oczywiście kupione zwierzęta do tej oto woliery. Tak więc nie zmuszam, ale oczywiście zapraszam. I teraz oglądajmy dalej. No i tak, idziemy ku klatce, coś już tam znowu mamy porobione. Teraz będziemy powolutku uzupełniać. Mamy tak, tutaj mam jedzonko już kupione, coś przyniesione, coś kupione. Wiadro, śruty, pszenica, kukurydza na grubym oczku. I tutaj mam worek mieszanki właśnie dla gołębi. Jest to czterosezonowa. Tak, przedtem z innej firmy, ponieważ moją, tam gdzie zawsze kupowałem, mają na razie przestój, a musiałem to dzisiaj kupić, tak więc musiałem gdzieś indziej kupić. Jak widzicie, bogaty skład tutaj jest, tak więc zwierzęta będą miały bardzo dobrą dietę zapewnioną. Bierzemy już coś do środka. Zaraz Wam pokażę, co udało mi się przygotować. Jak możecie zauważyć, zaczyna wiać. Przed chwilą było fajnie, spokojnie. Teraz znowu zaczyna wiać. Jeszcze dodatkowo tutaj tata przygotowuje obok pole na truskawki, będziemy sadzić. Tak więc też nam tutaj troszkę będzie przeszkadzać, hałasować, ale myślę, że tutaj się nic nie stanie. Daszek z tutaj tym karmnikiem znowu wisi, tak powinien. Zostało tu tutaj na bokach wzmocnione. Tak więc teraz, jak możecie zauważyć, stabilnie się tutaj można na tym nawet usiąść. Znaczy nie próbowałbym, ale daję gwarancję. <laughs> I tam będziemy zaraz sypać od środka. Bocian już jest cały zniecierpliwiony, ponieważ nikt mu tutaj tak często jeszcze znowu nie wchodził, odkąd tutaj jest. Jest tutaj już inna sytuacja wewnętrzna, można powiedzieć, <laughs> ponieważ przewietrzone jest. Mamy tutaj właśnie już ten poidło z wodą dla kaczek. Wiadro z tym mamy. Otwieramy. Otwieramy. No chyba to tak nie będzie działać, jak myślałem, no ale dobra. Jakoś sobie poradzimy. Karmnik zaraz uzupełnimy. Idę po drugi worek i jeszcze po łopatkę, żeby to czymś było nabrać. No i tak, mamy wszystko. Tak więc teraz możemy na spokojnie sypać. Zaczniemy sobie od pół łopatki tej właśnie tutaj mieszanki. Wsypujemy. I teraz po całej łopatce. Jedna łopatka tego. Jedna łycha tego.
Jedna łycha znowu tego. I tak na zmianę, aż będzie to pełne i nam się to nie zamknie. Ale powiem wam, moi drodzy, to jest dobry znak. To znaczy, że nawet po takim czasie nieużywania to nadal działa. Nie trzeba tego <laughs> reperować ani smarować. No i gdy mamy pełne, zamykamy oczywiście, żeby nam tam nic nie, żadne zwierzęta się nie załatwiały, nic nam tam nie wchodziło, ponieważ jest to dosyć szczelnie zrobione i mysz tam nie wejdzie, póki tam nie ma pusto. Jeżeli na dole się zrobi pusto, gdzieś z jednej strony po prostu już tyle ubędzie, to wtedy tam myszy przebywają, można powiedzieć. Ale tak, mamy gotowe. Reszta oczywiście pójdzie do klatki z papugami. Tam jest specjalne miejsce na to, żeby po prostu przechowywać całą nadwyżkę jedzenia, całe zmagazynowane jedzenie dla zwierząt. O tym właśnie mówiłem. Tutaj aktualnie odbywa się przygotowywanie pod truskawy, ponieważ w tym roku w maju praktycznie nie mieliśmy nic. Przez 2 dni pół metra wody przez to szło, jak nas tutaj zalewało. Ale myślimy, że na przyszły rok będą truskawki. Zobaczymy. Tutaj mamy gotowe. Woda jest, jedzenie jest. Kazik chyba psychicznie też jest przygotowany. Zobaczymy. No i tak, przesyłka już znajduje się na swoim miejscu. Kaczuchy są załadowane do przesyłki, do paczki, do mojego transporterka. I teraz na spokojnie możemy je wypuścić, ponieważ już znajdujemy się w środku dzikiej woliery. Bocian już troszkę tak z zaniepokojeniem patrzy, ale myślę, że się tutaj zakoleguje. Chwilka, skierujemy tutaj na tamtą stronę, gdzie prawdopodobnie będą kaczki uciekać, ponieważ i tak ich nie będzie widać. Kaczki są aktualnie 3. Chwila, moment. Następuje zwolnienie blokady i kaczki poszły. Jak możecie zauważyć, są dwie ciemne, jedna biała, ponieważ są to dwie standardowe mandarynki, a jedna albinoska biała, ponieważ ze względu na to, że wtedy jak był ten atak zwierząt na moje zwierzęta, tak miałem powiedzieć, to jedna ta kaczka została, no niestety została dopadnięta i troszkę potraktowana agresywnie przez to po prostu tego drapieżnika. Tak więc no nie przeżyła. Kilka dni jeszcze tam chodziła. No, musimy teraz pilnować Kazika, co będzie robić z tymi kaczkami. Myślę, że im tutaj nic nie będzie robić, ale jak się z nimi zadomowi, to będzie na spokojnie. I tak, ta jedna kaczka właśnie wypadła. Niestety był to samiec tej mandarynki białej. Kazuar!
Ja cię tu mam na oku. To będzie czerwona kartka. No, ty. Tak więc no, powiem wam, będę musiał tutaj przypilnować te kaczuchy. Myślę, że tutaj im nic nie zrobi, nic poważnego, ale będę ci mieć na oku. No i tak, kaczuchy poszły jak dziki w szyszki. Zobaczymy, co dalej. No one pamiętają tutaj tą klatkę, tak więc myślę, że nie będzie problemu z zadomowieniem się tutaj, ponieważ one tutaj dość długo były. Kazuar jak na razie ich tutaj śledzi, ale kaczki już były w stawiku, tak więc za chwilkę powinny być znowu sobie popływać. Nie wiem dlaczego, ale strasznie wydaje mi się, że ten samiec jest rozczochrany. Nie wiem, czy wy to widzicie. Troszkę przybliżę. Widzicie to? Widzicie to? Wszystkie w sumie są takie, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że nie miały tam wody, to też może być i nie były w swoim naturalnym środowisku. Były tam też silki, kochinki, które ich trochę przeganiały, ponieważ no, jest to klatka od kochinków i dały się we znaki, że jest to od nich klatka. Tak więc to też mogło być troszkę przyczyną, ale myślę, że sobie tutaj na spokojnie poradzą. Tak więc na teraz to by było na tyle. Przyjdziemy tu za chwilkę zobaczyć, jak sobie tutaj dalej radzą kaczuchy, nie? Minęło parę godzin. Zobaczymy, jak tu się mają zwierzaki ze sobą. Tu się tu zagadały. A już widzę, że jedna ta kaczka biała już jest zielona. <laughs> To znaczy, że już po prostu pływały w stawku. Zaraz zobaczymy. Zielony jeszcze jest. Bocian jest. Kaczuchy. Nie wiem, czy w środku były, ale gdzieś tutaj chodziły. O, tutaj są. Są mokre całe i rozczochrane. No, a już się te piórka. Już kaczorkowi z tej standardowego ubarwienia już się ten kołnierzyk troszkę ułożył, bo no zmoczony jest. Już jest po prostu lepszy. A biała kaczka, widzicie ją? Wygląda, jakby coś, a jakby była po melanżu po prostu, byłaby wczorajsza. Jest cała zmazana, brudna. One oczywiście dzisiaj pierwszy raz też widziały wodę tak na większą skalę i mogły się w niej pokąpać. Tak więc no na pewno z tego skorzystały.
No i teraz jeszcze zostało nam zawitać do woliery z papugami, ponieważ wspomniałem Wam, że będzie coś o przepiórkach. Powymieniałem dzisiaj tutaj przepiórasom także wyściółkę, więc co możecie zauważyć, że tych przepiórek praktycznie nie widać. Wszystkie się tutaj zakopały, ponieważ dzisiaj to jest takie nie to słoma, troszkę właśnie choćby z sianem pomieszana bardziej była i strasznie jest pulchna, można powiedzieć, ta ściółka i wszystkie przepiórki się w tym chowią. Posprzątałem, można powiedzieć, tu troszeczkę. I ze związku z tym, że właśnie kaczki stąd poszły, ponieważ kaczki znajdowały się wcześniej tutaj u kochinków. Tutaj w tej przegrodzie znajdowały się kaczki. Trafiły tutaj wszystkie teraz inne młode kury, czyli nadwyżka silek młodych i 4 czy 3 kochinki młode. Też coś mam pozamawiane, coś będzie do sprzedania. Tak więc tutaj na górze, chwilkę, aż to otworzę. Na górze zrobiło się troszkę więcej wolnego miejsca. Tak więc mam już tutaj przygotowane, tak jak mówiłem, ściółka jest wymieniona. No i mam tu aż tutaj właśnie te przepiórasy chińskie przyniesione, podzielone na 3 pięterka. W sumie jest ich równe 50 sztuk. Tam jest jedna mała kochinka w rogu, też która była właśnie podczas inkubowania razem z nimi. Tak więc zaraz to będziemy właśnie wpuszczać do środeczka. I zobaczymy. Myślę, że po prostu będą tutaj miały więcej miejsca, tak więc będą się bardziej dogadywać. Osobiście najbardziej podobają mi się te srebrne przepióraski. Najbardziej są, po prostu mi się najbardziej podobają. Później są jeszcze te właśnie takie kakaowe, a później oczywiście reszta tych mieszanych. No i tak, przepióry chińskie wylądowały na swoim miejscu. Jak możecie zauważyć, wszystkie są tutaj w wolierze z papugami, w swoim przedziale. Jak na razie są bardzo, może nie zdesperowane, ale troszkę przerażone, tak więc damy im chwilę. I myślę, że na dzisiaj już tutaj nie będziemy przychodzić, po prostu przy kolejnej okazji na pewno zajrzymy do przepiórek, jak się tutaj mają.
No i wraz z zachodzącym dzisiaj już słońcem zakończymy dzisiejszy filmik. Myślę, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach albo możecie się ze mną skontaktować bezpośrednio za pomocą Facebooka. No i z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.